Kolejny czwarty aspekt to dorastanie. Co tutaj mam na myśli pod słowem klucz dorastanie? Mianowicie w Centralnej Lidze Juniorów można grać do 18 roku życia. W niższych ligach juniorskich nawet do 19 roku życia. Słuchajcie, 19 lat to jest bardzo dużo. Ta piłka nożna cały czas ewoluuje, tak? Kiedyś za młodzieżowca mówiliśmy, o młodzieżowcu mówiliśmy o zawodniku, który ma 23 lata. Teraz jak ktoś ma 20 lat, 19, to już się o nim mówi, że to już jest taki zaawansowany nawet junior, to już jest taki dojrzały junior, to nawet nie jest młodzieżowiec, mimo że teoretycznie jest zapisane, że do 21 roku życia jest status młodzieżowca. Co chciałbym przekazać? W wieku 19 lat, czy tam 20, Matthijs de Ligt, obrońca z Ajaxu, był już kapitanem swojej drużyny. W Polsce zawodnicy młodzieżowcy w wieku 19 lat dopiero kończą wiek juniora, czyli jeżeli przyjąć takie dwie skrajne kwestie, to chłopak, który wychodzi z wojewódzkiej ligi, tak, ma 19 lat i dopiero zaczyna przygodę z seniorką. Natomiast na zachodzie, gdzie to szkolenie jest w ogóle no, poza 30 czy 50 lat do przodu, lata świetlne od polskiego systemu szkoleniowego, tam w wieku 20 lat tacy właśnie zawodnicy jak Matthijs de Ligt są już kapitanami seniorskiej drużyny, która gra w Lidze Mistrzów, jednej z najlepszej drużyny w Europie. To samo kiedyś było w Atletico Madryt, jako Fernando Torres, jeden najmłodszy młodzieżowiec, tak, w historii występów w Atletico, został kapitanem, tak, najmłodszy zawodnik w historii Atletico Madryt, bodajże, nie pamiętam, bo nie sprawdzałem tego, ale w wieku prawdopodobnie 19 lub 21 lat Fernando Torres został kapitanem Atletico Madryt. To pokazuje, w jakim kierunku idzie piłka nożna. No nie w kierunku szkolenia juniorów, tylko w kierunku jak najszybszego szkolenia młodych zawodników pod kątem gry w seniorach. Matthijs de Ligt, powiedzmy, w wieku 15-16 lat zaczynał ogrywać się w piłce seniorskiej. To samo z Fernando Torresem, to samo z innymi młodymi chłopakami, którzy w krótkim odstępie czasu nagle w wieku 20 lat zaczęli już grać sukcesywnie na poziomach seniorskich. Także oni, tak jak mówię, w wieku 20 lat już grali w Lidze Mistrzów, już byli podporami jednych z najlepszych zespołów w Europie. A tutaj my w Polsce No, mówimy o juniorze, który ma 19 lat, że jest zdolnym chłopakiem, a on nie zagrał ani jeszcze minuty w seniorach, bo taki mamy system, tak? Chłopak 19-letni dopiero wychodzi z piłki juniorskiej. Można to również porównać, czy też skontrować takie dwie kwestie. Chłopak, który ma 15 lat, prawda, i już testuje się w piłce seniorskiej, już trenuje z seniorami. W wieku 19 lat, powiedzmy, ma 3 czy 4 lata gry na poziomie seniorskim i ma już doświadczenie, tak, jest już gotowy do gry w seniorach, jest już gotowy do gry w wyższej lidze, tak, seniorskiej. Natomiast zawodnik młodzieżowy, który kończy wiek młodzieżowca tam w wieku 19 lat, po pierwszej na przykład lidze wojewódzkiej, nie ma żadnego doświadczenia, ani jednej minuty rozegranej, głównie ani jednej minuty rozegranej w piłce seniorskiej i jest 4 lata do tyłu, prawda, od zawodnika, który już w wieku 15 lat był regularnie, występował regularnie w piłce seniorskiej. Taki 19-latek po 4 latach doświadczenia z piłką seniorską już jest do gry wyżej, tak? Już jest do gry w drugiej, trzeciej, czwartej lidze, jeżeli wcześniej grał na przykład w mocnej okręgówce, tak? Natomiast wy jako juniorzy, kończąc swój wiek juniora de facto, w wieku 19 lat nie macie za bardzo ani doświadczenia, ani minut rozegranych, ani umiejętności, ani mentalnie, ani fizycznie, nie wiem, ani życiowo. Nie jesteście kompletnie gotowi do piłki seniorskiej. Zanim wy dojdziecie do tej piłki seniorskiej, dojdziecie do tego poziomu mentalnego, piłkarskiego, prawda, życiowego, jakiegokolwiek, to minie na pewno rok albo dwa. Czyli mamy sytuację, gdzie w wieku 21-22 lat nabraliście ogłady i jesteście dopiero gotowi na to, żeby grać gdzieś wyżej. To już jest za późno, zdecydowanie za późno. Wiek młodzieżowca jest ustalony do 21 roku życia na papierze. Po tym czasie tracicie już tak zwaną osłonę i już nie jesteście młodzieżowcami, już nie jesteście tak rozchwytywani przez inne kluby, bo straciliście status swojego młodzieżowca, czyli zanim wy tak naprawdę po tych etapach juniorskich, po tych przygodach juniorskich dojdziecie do poziomu seniorskiego, to minie kilka lat, prawda? I będziecie w wieku tych 21, 2, a nawet 23 lat po zabawie z jakąś okręgówką czy czwartą ligą. W tym czasie, po tym okresie czasu, w wieku 23 lat, później już będzie bardzo ciężko zamarzyć o tym, żeby zostać kiedyś w przyszłości profesjonalistą. Piąty punkt, o którym chciałbym wspomnieć, to tak zwana stagnacja.
Jeżeli chodzi o juniorów, to tak naprawdę grając w CLJ U15, U17, U18 i tak dalej, i tak dalej, z roku na rok niczego już więcej się nie nauczycie. Nie ma w tym żadnego rozwoju. To, co Was nauczyli w wieku 13, 14, 15 roku życia, 16, 17, 18, to jest tak zwana aktualizacja, upgrade. Uczycie się oczywiście nowych rzeczy, nie wiem, przesuwania, prawda, grania w linii i tak dalej, i tak dalej, ale to są detale. To są jednak detale taktyczne, to są jakieś tam detale boiskowe, prawda, które oczywiście detale w piłce są bardzo ważne, ale to są naprawdę mikrodetale. Ty w wieku 15 lat, prawda, jeżeli masz 15 lat, tak, i twoja następna przyszłość to są 3 lata, kolejne 3 lata grania w CLJ-kach odpowiednio rocznikowych, czyli 16, U17, U18, prawda? Jeżeli masz taką przyszłość przed sobą, to już niczego więcej się nie nauczysz. Nauczysz się, tak jak mówię, takich właśnie tych wartości taktycznych, boiskowych, ale za bardzo już nic się nie nauczysz. To, co już ci trenerzy chcieli wpoić, to już ci powiedzieli, tak? Już ci wpoili wcześniej. Ten progres będzie minimalny. To już będziesz nabierał nawet, nie wiem, czy doświadczenia, czy nie wiem nawet na czym będzie polegał ten progres, ale jeżeli chodzi o progres stricte sportowy, będzie on praktycznie niewielki. Natomiast jeżeli chodzi o piłkę seniorską, oczywiście jeżeli grałbyś w czwartej lidze też cały czas, rok po roku, no to też nie będziesz się rozwijał, bo będziesz cały czas w miejscu. Ale jeżeli ty w wieku 16 lat, powiedzmy, dojdziesz do zespołu jakiegoś okręgówkowego i tam pograsz rok, prawda? I po tym roku pójdziesz do innego zespołu albo nawet ligę wyżej, to cały czas robisz mega progres, tak? Z okręgówki do czwartej ligi ta różnica w poziomach jest kolosalna również, prawda? Później z czwartej ligi do trzeciej ligi również ten przeskok jest bardzo duży. Także w CLJ czy gdzieś tam w innych ligach juniorskich te przeskoki są bardzo małe, niczego się nie nauczysz. Nawet jak przechodzisz z pierwszej ligi wojewódzkiej do centralnej ligi, to ten przeskok też nie jest aż taki duży. Bo tutaj masz cały czas do czynienia z młodymi chłopakami na podobnym poziomie, tylko różni się ta infrastruktura, tak? Jeżeli grasz, nie wiem, w pierwszej lidze wojewódzkiej, w jakimś tam, powiedzmy, klubie z małej wioski, a przechodzisz do klubu, powiedzmy, centralnej ligi, zazwyczaj, nie wiem, Legia czy ŁKS, czy jakikolwiek inny klub, to różni się tylko infrastruktura. Masz autobus, nie wiem, nagrywają twoje spotkania, No i różni się może taktyka, podejście właśnie taktyczne, może trochę jeszcze bardziej technika, ale te różnice są jednak minimalne. Natomiast przechodząc po kolejnych szczeblach w piłce seniorskiej, z okręgówki do czwartej ligi ewentualnie, prawda? W wieku 15 lat z okręgówki do czwartej ligi, w wieku 16 lat z czwartej ligi do trzeciej ligi, w wieku tam 17 czy 18 lat z czwartej czy tam z trzeciej ligi na przykład do drugiej ligi, to te progresy są kolosalne, prawda? I masz szansę cały czas się rozwijać, tak jak się rozwijają ludzie w korporacjach, szczebel po szczebelku, tak tutaj również adekwatnie szczebel po szczebelku możesz się rozwijać, możesz budować tę markę, a tu jednak ta centralna liga juniorów, prawda, jest ostatnim etapem. I już nie da się grać wyżej, tak, jeżeli chodzi o poziom juniorski. I ten poziom juniorski też cechuje się stagnacją, no bo już potem opanujesz do perfekcji takie elementy taktyczne, już takie, prawda, schematy zastosowane przez trenera, że już nic więcej, prawda, nie nauczysz się na boisku. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Generalnie mówiąc, różnica jest kolosalna, jeżeli chodzi o grę, czy to w juniorach, czy w seniorach. Polecam Wam zdecydowanie jak najszybciej nabieranie ogłady, krzepy, doświadczenia w piłce seniorskiej. Nawet jeżeli macie 15 lat, ale warunkami, nie wiem, fizycznymi, umiejętnościami jesteście w stanie grać w okręgówce, czy nawet w tak zwanej głupiej A-klasie. Ja to serdecznie Wam gorąco polecam. Nie ma nic lepszego dla młodego zawodnika niż jak najszybsze nabieranie doświadczenia na poziomie seniorskim, pod każdym względem mentalnym, fizycznym, piłkarskim, jakimkolwiek, tak? Także odpowiadając na pytanie, zdecydowanie piłka seniorska, więc polecam Wam piłkę seniorską. Jest tylko jedna gwiazdeczka, jeden wyjątek, gdzie tej piłki seniorskiej nie polecam. W momencie, kiedy Wasze parametry są zbyt słabe, czyli na przykład mierzysz, nie wiem, 160 cm, ważysz 45 kg. Jeżeli naprawdę jesteś takim zawodnikiem, który wagowo, wzrostowo jeszcze nie jest gotowy na piłkę seniorską, to wówczas polecam przede wszystkim właśnie jeszcze nabieranie tej krzepy w piłce juniorskiej, aż do momentu, kiedy troszkę podrośniecie, kiedy troszeczkę zgrubniecie, tak oczywiście kolokwialnie też mówiąc zgrubniecie, bo tu nie chodzi o to, żeby dużo ważyć, ale kiedy nabierzecie masy, kiedy nabierzecie wzrostu, wówczas jeżeli już będziecie mieć takie parametry godne ku temu, żeby próbować w piłce seniorskiej, wówczas od razu się testujcie. Jeżeli macie 15 lat i tymi warunkami fizycznymi jesteście w stanie grać nawet w okręgówce czy w czwartej lidze, już nie mówiąc o czwartej lidze, działajcie, działajcie tylko i wyłącznie w piłce seniorskiej. Także podsumowując, ten aspekt mentalny, fizyczny, finansowy, to wszystko jest na korzyść piłki seniorskiej. Być może jest tam jakiś argument, nie wiem, pewnie jakiś trener mi o tym powie, który jest zdecydowanie po stronie juniorskiej. Natomiast ja chciałem zachować obiektywizm i profesjonalizm, zdecydowanie obiektywizm, mimo że to może wyjść jako rada, jako subiektywna rada, także polecam Wam piłkę seniorską. Nie, ja obiektywnie, profesjonalnie naprawdę polecam Wam z całego serca, nie jako ja, Wojciech Sochacki, tylko ogólnie na rzecz Waszego dobra granie jak najszybciej w tej piłce seniorskiej, szukanie możliwości gry w piłce seniorskiej. Też na samym końcu chciałbym właśnie dodać te kwestie odnośnie kolejnych materiałów wideo. Następne tematy będziecie również oczywiście wybierać na naszym Instagramie, a od kolejnych odcinków postaram się, aby już coś dodać, tak? Aby dodać to intro, żeby te relacje nasze były, czy moje relacje, tak? Były coraz bardziej rozbudowane, żeby to nie było monotonne. Tak jak mówię, ja potrzebuję przede wszystkim właśnie czasu, aby stworzyć to intro, aby to wszystko ładnie poukładać, ale tak jak mówię, obiecuję, że w następnych już relacjach będziemy bardziej to wszystko profesjonalizować, będziemy robić wszystko w takim kierunku, aby te materiały, aby te poradniki były jak najbardziej nie monotonne, tylko jak najbardziej kolorowe, aby ta merytoryka była na jak najwyższym poziomie. Dobrze, moi kochani, mam nadzieję, że ten odcinek również Wam się podobał. Jeszcze tylko właśnie jedna taka uwaga, słuchajcie, odnośnie pytań, bo o tym chciałbym również nadmienić. Wysyłajcie do mnie pytania na maila lub na Instagrama Agencji Piłkarskiej, nie do mnie osobiście, ani na Facebooku, ani na Instagramie. Ja niestety jestem bardzo zapracowanym człowiekiem i nie jestem w stanie zawsze Wam odpowiadać na Wasze pytania. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie, nie wiem, kanału, diety, Waszego rozwoju piłkarskiego, zadawajcie mi proszę na naszym fanpage'u, na oficjalnych profilach agencji, na Instagramie i na Facebooku. Nie do mnie prywatnie, ani na Facebooku, ani na Instagramie. Miałem wiele takich sytuacji, że nie odpowiadałem na te pytania, później były problemy, ale przecież sam mówiłeś, że mamy zadawać pytania, a teraz nie odpowiadasz. Nie odpowiadam, bo tak jak mówię, niestety ostatnio nie dość, że byłem chory, czy w sumie nadal jestem troszeczkę przeziębiony, To mam bardzo dużo pracy, także zadawajcie pytania, czekajcie cierpliwie na odpowiedź, bądźcie wyrozumiali, ale tylko i wyłącznie na profilach firmowych. Pozostajemy w kontakcie, mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało. Następne relacje postaram się, żeby były już coraz bardziej sprofesjonalizowane. Także trzymajcie się, dużo zdrowia, cześć, cześć.